Dzisiaj tworzymy nową serię Blox Fruits. Oj. Um, więc teraz tak, wbijamy wyspę, nową wyspę. Brakuje mi pięciu poziomów. Na chyba nową wyspę. Ta. Coś tam kojarzy, że właśnie pięć poziomów potrzeba. Jeszcze do mnie. Trzeba siedemsetny poziom. Więc mam nadzieję, że na ty w tym odcinku to zrobimy. Jakimś cudem trafiłem na taki serwer, gdzie jest tak mało osób. Jak się przyjemnie gra. Jeden ociupinkę słabszy, a drugi, który niedawno zaczął. No dosłownie minutę temu zaczął. Dodaliśmy mu z tym słabszym ode mnie trochę jednego owoca i teraz już nieźle wbija. Ale szybko to nieźle wbija, to nie. On to już gra, nie wiem, z piętnaście minut i już te banty mu się uzbierało. A. Albo to tamten, który e, niedawno zaczynał, wyszedł i wszedł nowy. Nie. Ja już nie wiem, bo oni się teraz pozamieniali i ja już nie wiem, gdzie kto jest. Jeszcze jeden kill i chyba jeden poziom mi się wbija. A no, mam transformację na Kitsune. Na taki poziom to... A tyle mam na Kitsune, a tu mam mój poziom. Nie ma takiej różnicy, no ale trochę jest. Bo ja zacząłem mieć Kitsune na tej zimowej wiosce. No to wtedy miałem pierwszy raz Kitsune.
Nie no, chyba na tym odcinku to wbijemy. Nie trwa aż tak długo. Wbijanie takiej jednej misji tu. Bo oni jakimś cudem są słabsi od tamtej mojej wyspy. Ale to fajnie, bo szybko się wbije. Albo to przez to, że mam tak silne statystyki, albo jestem już na transformacji. Chyba... Chyba po tej misji już będą dwa poziomy. Tak, po tej misji będą dwa poziomy chyba. Bądź jeden i blisko drugiego. Bardzo blisko. Na pierwszy odcinek z takim poziomem to w tej grze. Dobra. Ile będzie? Wcześniej który był poziom? A no to był chyba dwudziesty szósty. No i się muzyka, o. No teraz już na pewno będzie po tej misji. Na pewno będzie po tej misji już dwa poziomy. A może będzie nowa wyspa na tym odcinku? Mam nadzieję, że zdążę. Albo to nie będzie aż tak długi odcinek, jak będę myślał. I to też tak może być. Że tak szybko będzie mi się wbijało, że...
Jeszcze pięć. Tu widać mój nick. To jest mój nick. Możecie mnie zaprosić. Chyba w sumie niedługo nie przyjmowałem ten, może ktoś grał i ten. Ale nie, bo jak ja grałem, to jeszcze nikt nie, nie, to by mi pokazywało. Jeszcze jeden poziom, jedna misja. I będzie nowa wyspa. Już na tym odcinku nawet do niej pójdziemy, by zdążymy. Ostatnia misja to będzie, żeby być na nowej wyspie. Nie to, to. Dobra. O, skrzynka. Zbierzemy. Dobra. Od razu sobie to włączę. Uwaga, uwaga. Pięć botów do nowej wyspy. Trzy boty. Dwa boty. Ostatni bot.
Nowa wyspa! Czemu do... A gdzie to było? To powiedzieli mi, że mam tam iść, tylko ja teraz nie wiem, gdzie to było. A tam! A po co ja mam tam iść? Dobra, nie wiem totalnie. Nawet mi nie dali kompasa. Nie wiem, będzie trzeba coś poszukać chyba. No bo to jest. No. No i co dalej? No jestem tu i... Chwila. To będzie koniec odcinka. Na następnym odcinku może ben-, będę nagrywał, jak wchodzę na nowy ten.